W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o współpracy Fantom Foundation z The D A U P, wspomnimy o możliwości przedłużenia subskrypcji T G L P od Tenset oraz poruszymy wątek współpracy Ripple z FOMOPay. Cześć, witam Was serdecznie na kanale Krypto. Ogłoszę przed nami kolejna dawka informacji. Na wstępie tylko chciałbym przypomnieć, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, bo takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie. A więc nie przedłużając, zaczynajmy. Bushi, czyli strzelanka z perspektywy trzeciej osoby wykorzystująca sieć Secret Network, udostępniła pełny zwiastun gry przed wypuszczeniem wersji alfa. Link do zwiastunu zostawiamy standardowo w opisie filmu. F T X organizuje konkurs, w którym do wygrania jest podpisana czapka przez Lewisa Hamiltona. Aby wziąć udział w konkursie, wystarczy obserwować profil F T X Australia na Twitterze oraz podać dalej wpis. Doug Smith, czyli założyciel Matrix Foundation i dobry przyjaciel BitMart, wystąpił w dziewiątym odcinku serii Brain Trust. Tematem przewodnim odcinka był Ledger i jego zalety. Osoby zainteresowane zachęcamy do zapoznania się z całym materiałem. Kanały cenowe od Chainlink nabierają coraz większego rozpędu w ekosystemie Solana. Dzieje się tak, ponieważ rośnie również liczba wysokiej jakości dostawców danych oraz cały czas rozwija się architektura programów. Stellar Development Foundation oraz MoneyGram omówią nową usługę Cash to Crypto oraz sposób, w jaki portfele mogą rozpocząć integrację w celu dotarcia do globalnych użytkowników gotówki. Spotkanie jest zaplanowane na trzeciego sierpnia. Angle Protocol zawitało do ekosystemu Arbitrum. Advisor Algorand doktor Pierre George dzieli się swoimi przemyśleniami na temat C B D C w najnowszym artykule na Pints. Doradca Algorand twierdzi, że dolar cyfrowy może być ratunkiem, a nie zagrożeniem dla banków. Sandbox ogłasza zaangażowanie Animoca Brands we flagowy program pod tytułem Biznes w gospodarce Metaverse. Prowadzony przez The Wharton School. Animoca Brands jest projektem, którego celem jest dostarczenie cyfrowych praw własności graczom i użytkownikom internetu na całym świecie. Kurs od The Wharton School w świecie Metaverse zawiera pięćdziesiąt filmów z wykładami oraz sześć studium różnych przypadków. Kadena prezentuje pierwszą grupę stypendystów w formie artykułu w serwisie Medium. W artykule zostali wymienieni wszyscy przyjęci stypendyści. Stypendyści w ramach pomocy otrzymają wsparcie oraz cenną wiedzę od osób zaangażowanych w projekt Kadena. Synapse stwierdza, że właściwy vesting jest jednym z kluczowych czynników długoterminowego sukcesu projektu. Synapse Tech Labs oferuje pełne wsparcie w zakresie organizacji vestingu.
Podczas handlu peer-to-peer na Binance ważne jest, aby upewnić się, że nie handlujesz poza platformą peer-to-peer. Może to potencjalnie doprowadzić do oszustwa. W artykule od Binance znajdziesz kilka innych wskazówek, dzięki którym Twoje konto Binance będzie jeszcze bezpieczniejsze. Link do artykułu zostawiamy w opisie filmu. Najważniejszym aspektem dla Fantom Foundation jest bezpieczeństwo użytkowników. Fantom ogłasza partnerstwo z The D A O P. The D A O P jest wiodącą firmą zajmującą się bezpieczeństwem smart kontraktów. To partnerstwo zapewni konstruktorom możliwość wdrożenia zaawansowanych zabezpieczeń narzędzi analitycznych. Awatary Steve Aoki zostały wysprzedane. Sandbox składa gratulacje użytkownikom, którym udało się zdobyć jeden z trzech tysięcy trzystu trzydziestu trzech unikalnych awatarów, które były losowo generowane. NEAR Protocol ogłasza nawiązanie partnerstwa z Fireblocks. Fireblocks jest globalnym dostawcą rozwiązań w zakresie przechowywania i rozliczania zasobów cyfrowych. Nawiązana współpraca umożliwi ponad tysiącu trzystu partnerom Fireblocks dostęp do ekosystemu NEAR i DApps zbudowanych w tym ekosystemie. Polygon przedstawia statystyki z drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Polygon P O S jest teraz domem dla pięciu przecinek trzydziestu czterech milionów unikalnych adresów, co stanowi wzrost o dwanaście procent w porównaniu z poprzednim kwartałem. Suma wszystkich transakcji w drugim kwartale wzrosła o cztery procent, a przychody z sieci wyniosły około pięć i pół miliona dolarów. Średni koszt transakcji spadł o czterdzieści dziewięć procent. Zapisy na whitelistę Pirates of the Arrland zostały już otwarte dla obecnych subskrybentów T G L P i posiadaczy Tenset Genesis N F T. Planetix rozszerzyła swoją integrację usług o zminimalizowanym zaufaniu o rozwiązanie Chainlink Keepers na sieci Polygon. Planetix jest grą strategiczną opartą na N F T. Hebar Foundation ogłasza nawiązanie współpracy z Hyperreal i Freeverse w celu stworzenia HyperDream, narzędzia Metaverse wykorzystującego sieć Hedera. HyperDream umożliwi artystom, muzykom, celebrytom i markom korzystanie z ich cyfrowych zasobów. Hyperreal umożliwi wykorzystanie ludzkich sobowtórów, znanych jako Hypermodels, w celu łączenia się z fanami w świecie Metaverse. KuCoin rozpoczyna współpracę z Fracton Protocol. Fracton Protocol ma na celu wyodrębnienie warstwy finansowej poza użytecznością N F T. Fracton można łatwo zintegrować zarówno z C E X, jak i DApps, a także zaoferować rozwiązania dla dostawców płynności międzyprotokołowej. W tej chwili Fracton Protocol wspiera funkcjonowanie kolekcji N F T Bike i Punks, jednak projekt ma z czasem rozszerzyć się na inne flagowe projekty N F T. Więcej informacji o Fracton Protocol znajdziesz na blogu giełdy KuCoin.
Możliwość rozszerzenia subskrypcji T G L P otwiera się dzisiaj o godzinie dwunastej. Tenset zachęca do blokady tysiąca tokenów Tenset, co przełoży się na przedłużenie subskrypcji o trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Jest to ostatnia okazja na przedłużenie subskrypcji przed startem I D O projektu Satoshi Island. To I D O odbędzie się ósmego sierpnia. Możliwość przedłużenia subskrypcji została otwarta na dziewięćdziesiąt sześć godzin. Po miesiącach oczekiwania KaddeX zapowiada start swojego Gas Fee Dexa na pierwszy dzień sierpnia. Ripple współpracuje z FOMOPay. FOMOPay jest instytucją płatniczą z siedzibą w Singapurze.
Zadaniem Ripple.
Jest poprawienie transgranicznych przepływów skarbowych tej instytucji przy pomocy narzędzia One Demand Liquidity. Takie działanie umożliwi FOMOPay osiągnięcie przystępnych cenowo i natychmiastowych rozliczeń w euro i dolarze na całym świecie. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Zachęcam Was do lajka, subskrypcji i komentarza, jakie projekty możemy dla Was śledzić. Dziękuję raz jeszcze za uwagę i życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!